Stany Zjednoczone wydają setki miliardów dolarów, żeby przywrócić fabryki na własne terytorium. Politycy mówią o odbudowie przemysłu, niezależności gospodarczej i bezpieczeństwie narodowym. Trump uczynił zresztą z tego swój sztandar. Kongres ponadpartyjnie zatwierdził historyczne ustawy, a spółki ogłaszają miliardowe inwestycje, czy to w Arizonie, czy w Ohio, czy w Teksasie. Ale co jeśli ta cała rewolucja opiera się na błędnej diagnozie? Co jeśli amerykański przemysł wcale nie zniknął, żeby potrzebować reindustrializacji, tylko po prostu zmienił adres? Co jeśli dziś Stany Zjednoczone nie muszą mieć fabryk wszędzie, bo już i tak kontrolują cały system, od innowacji przez design, aż po przepływy kapitału? W tym materiale chcę wam pokazać, czym naprawdę jest ta cała reindustrializacja Donalda Trumpa i gdzie kończy się realna gospodarka, a zaczyna tak naprawdę polityka. No i kto w tym wszystkim może zarobić najwięcej. Zapraszam. Partnerem odcinka jest Saxo Bank, duński bank inwestycyjny, w którym inwestujesz z niemal zerowymi prowizjami nawet przez trzy miesiące. Do tego macie gwarancję depozytu aż do stu tysięcy euro. Jeśli też założycie konto z linka w opisie, to możecie odebrać bezpłatnie nasz comiesięcznik StockScan z przeglądem ponad dwustu spółek z Polski i z zagranicy. Inwestuj lepiej, mądrzej i z większym spokojem. Dołącz do strefy premium D N A, podobnie jak już ponad trzy i pół tysiąca innych inwestorów. To najlepsze miejsce do świadomego zarządzania swoim kapitałem i swoimi oszczędnościami. Dzięki za już ponad osiemdziesiąt osiem tysięcy waszych subskrypcji. To dla nas w zespole naprawdę wiele znaczy. Jeśli jeszcze nie jesteście z nami, no to to jest najlepszy moment, żeby być z nami. Kliknijcie suba teraz, co wam szkodzi i pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać. Pamiętacie jeszcze chaos z czasów pandemii? Puste półki w sklepach, rosnące ceny albo kryzys na rynku półprzewodników, kiedy zabrakło przez chwilę chipów produkowanych na Tajwanie. Te obrazki wystraszyły Waszyngton i uruchomiły lawinę reindustrializacji. Zaczęło się od ponadpartyjnych ustaw jak CHIPS Act oraz I R A, które miały wzmocnić amerykańską produkcję. Polityka Donalda Trumpa nie wzięła się też z próżni. Trump po prostu doskonale wyczuł nastroje społeczne i podłączył się pod lęki, które narastały w Ameryce od lat. Idea reindustrializacji padła na bardzo podatny grunt, a stało się tak z trzech głównych powodów. Po pierwsze, brutalny szok pandemii koronawirusa. To był moment, w którym wszyscy, od zwykłych ludzi po prezesów korporacji, uświadomili sobie, jak kruchy jest system, który zbudowali przez pięćdziesiąt lat. Nagle zabrakło podstawowych produktów, od specjalistycznych chemikaliów przez kluczowe komponenty przemysłowe, aż po chipy dla przemysłu motoryzacyjnego. Okazało się, że poleganie na produkcji just in time z drugiego końca świata jest świetne, gdy działa, ale katastrofalne, gdy jeden port w Chinach raptem zostanie zamknięty. Po drugie, geopolityka, czyli rosnąca rywalizacja z Chinami. Amerykańscy strategzy zrozumieli, że oddanie produkcji kluczowych technologii w ręce strategicznego rywala to trochę proszenie się o kłopoty, a punktem zapalnym stał się Tajwan, bo uświadomiono sobie, że dziewięćdziesiąt procent najbardziej zaawansowanych półprzewodników na świecie, mózgów całej nowoczesnej gospodarki, od iPhone'ów po systemy rakietowe, powstaje Na małej wysepce, którą Pekin uważa za swoją zbuntowaną prowincję. Zależność od firmy Taiwan Semiconductor Manufacturing, produkującej wyłącznie na Tajwanie, stała się dla Waszyngtonu bardzo dużym egzystencjalnym problemem. No i stąd też ciśnienie, żeby Tajwan nie produkował tylko na Tajwanie. I po trzecie, polityka wewnętrzna. Przez dekady wyborcy z tak zwanego pasa rdzy, czyli Rust Belt, stany takie jak Ohio, Pensylwania czy Michigan, patrzyli, jak fabryki w ich miastach są zamykane i przenoszone albo do Meksyku, albo do Azji. To właśnie ta narracja o masowej deindustrializacji i utratach miejsc pracy stała się potężnym paliwem politycznym, a obietnica przywrócenia fabryk i przywrócenia miejsc pracy to takie hasła, które dobrze rezonują z milionami wyborców czujących się przegranymi całej globalizacji. To właśnie na tej fali Donald Trump wjechał do Białego Domu po raz pierwszy i to na niej oparł swoją dużą część obecnej polityki. Mamy więc idealną burzę, realny strach o łańcuchy dostaw po pandemii, strategiczny lęk przed Chinami i o Tajwan, i potężną do tego narrację polityczną o ratowaniu miejsc pracy. No to jest świetna percepcja dla potencjalnego kryzysu. To dlatego pomysł wydawania setek miliardów dolarów na budowę fabryk w Arizonie czy Ohio zyskał poparcie obu partii jeszcze przed nawet drugą kadencją Donalda Trumpa. Pytanie więc brzmi, czy ta percepcja jest zgodna z rzeczywistością i czy reindustrializacja faktycznie ma sens. Politycy bowiem z Donaldem Trumpem na czele krzyczą oczywiście o upadku amerykańskiego przemysłu, ale problem w tym, że jeśli spojrzymy głębiej w dane, to ten obraz staje się dość łatwy do podważenia, bo narracja o deindustrializacji, rozumianej jako upadek przemysłu, to w dużej mierze mit. Owszem, politycy uwielbiają pokazywać różne dane, które rzekomo potwierdzają upadek amerykańskiego przemysłu. No, zobaczcie sobie na kilka z nich. Udział przemysłu w amerykańskim P K B spadł z dwudziestu czterech procent w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym do mniej niż dziesięć procent w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A do tego liczba miejsc pracy w fabrykach też dramatycznie spadła, o blisko siedem milionów od szczytu z lat siedemdziesiątych. Te dane są prawdziwe. Tak. Ale to nie znaczy, że wyciągnięte wnioski z tych danych są słuszne, bo to nie jest dowód na upadek amerykańskiego przemysłu rozumiany dosłownie, ale na ewolucję przemysłu. Amerykański przemysł przeszedł transformację, przesuwając się po prostu w górę łańcucha wartości. Stany Zjednoczone nie konkurują już w produkcji t-shirtów czy tanich zabawek, zamiast tego dominują w sektorach o wysokiej wartości dodanej, zaawansowanych technologiach, sprzęcie medycznym, lotnictwie, farmaceutykach czy projektowaniu półprzewodników. I co ważne, realna, skorygowana o inflację wartość dodana amerykańskiego przemysłu wzrosła przez ostatnie cztery dekady i wzrosła istotnie. Po prostu dzisiejsze nowoczesne fabryki są niesamowicie bardziej zautomatyzowane, produkują więcej wartości przy użyciu ułamka liczby pracowników, którzy byli potrzebni pięćdziesiąt lat temu. Jest jeszcze jeden A ważniejszy chyba argument. Amerykański przemysł po prostu zmienił adres. Zamiast znikać, tak jak próbuje się to przedstawiać, po prostu się umiędzynarodowił. Tradycyjne statystyki jak P K B mierzą tylko to, co jest fizycznie wyprodukowane na terytorium Stanów Zjednoczonych. To jest fundamentalny błąd przecież w dzisiejszym świecie. Kluczowe pytanie nie brzmi, gdzie jest fabryka, tylko kto kontroluje proces i kto przejmuje zyski. No i spójrzmy sobie na Apple. iPhone jest fizycznie składany w Chinach przez firmy takie jak na przykład Foxconn. W statystykach P K B wygląda to jak chińska produkcja, ale to Amerykanie kontrolują całość. Design, specyfikacje, oprogramowanie, marketing, łańcuch dostaw. Szacuje się, że sześćdziesiąt procent wartości ekonomicznej iPhone'a zostaje w Apple w Stanach Zjednoczonych. To samo dotyczy też zresztą Nike, które projektuje buty w Stanach Zjednoczonych, a produkuje je globalnie. To samo dotyczy Boeinga, który koordynuje globalną sieć dostawców, żeby w Stanach Zjednoczonych tylko poskładać samoloty. To doskonałe przykłady na to, że Stany Zjednoczone zostawiają dla siebie tylko te fragmenty całego łańcucha wartości, które generują największą wartość i pozwalają najlepiej zarabiać, a wszystkie inne wypycha za granicę, gdzie tania siła robocza po prostu bije się o te resztki i okruchy z amerykańskiego stołu. Kiedy mierzymy tylko produkcję krajową, drastycznie zaniżamy prawdziwą skalę amerykańskiego przemysłu. Zresztą każdego przemysłu. Dane pokazują, że amerykańskie inwestycje za granicą są największe na świecie i ponad dwukrotnie przewyższają inwestycje chińskie w tym zakresie. Gdyby doliczyć wartość produkcji kontrolowanej przez firmy ze Stanów Zjednoczonych, ale ulokowanej za granicą, no to globalna wartość produkcji U S A mogłaby sięgać znacznie, znacznie wyższych wartości. No i mamy jeszcze trzeci argument za tym, że ta deindustrializacja, rozumiana stricte jako koniec przemysłu, jest błędem. To błąd klasyfikacji. Ogromna część wartości, która realnie jest związana z przemysłem, w statystykach klasyfikowana jest jako usługi. Myślimy fabryka, widzimy linię montażową, ale dziś przemysł nie wygląda tak jak sto lat temu przecież. Prawdziwa wartość nie leży na liniach montażowych. Leży gdzie indziej. Badania i rozwój, specjalistyczna inżynieria, projektowanie przemysłowe, zarządzanie łańcuchem dostaw, zaawansowana logistyka, nawet tworzenie oprogramowania sterującego maszynami przemysłowymi czy robotami na halach produkcyjnych. To wszystko działania realnie w pełni zintegrowane z produkcją przecież i z przemysłem, ale w statystykach klasyfikowane już jako usługi. Efekt jest taki, że kiedy inżynier w Stanach Zjednoczonych udoskonala oprogramowanie do jakiegoś robota, który pracuje na linii montażowej, to jego praca jest klasyfikowana jako usługa, mimo że realnie to jest coś, co tak na dobrą sprawę wyłącznie poprawia wydajność przemysłowej fabryki. Formalnie to jest usługa oczywiście, no ale gdyby nie to oprogramowanie, to robot na linii montażowej po prostu by nie działał. Narracja o upadku przemysłu w Stanach Zjednoczonych jest do pewnego stopnia mitem. Amerykański przemysł nie umarł, przeszedł ewolucję, stał się globalny, skoncentrował się na tym, co najcenniejsze – innowacji i kontroli. A w dodatku ukrył się trochę w statystykach i to stawia całą politykę reindustrializacji w zupełnie nowym świetle. No ale okej.
Skoro amerykański przemysł ma się jednak dobrze, jest innowacyjny i globalnie kontroluje łańcuchy wartości, to po co ta cała panika? Po co politycy, w tym Donald Trump, ale zresztą nie tylko on, chcą wydawać setki miliardów dolarów na przywracanie fabryk? Odpowiedź jest prosta. Strategia i bezpieczeństwo. Nawet jeśli ten mit deindustrializacji został obalony, to pandemia i geopolityka obnażyły fundamentalną słabość. Pandemia brutalnie pokazała, że globalna kontrola nad łańcuchem dostaw to za mało. Gdy fabryka jest na drugim końcu świata i jest na przykład fizycznie zamknięta z powodu tamtejszego lockdownu. Możesz być Apple i kontrolować sześćdziesiąt procent wartości iPhone'a, ale jeśli fabryka Foxconnu w Chinach nie pracuje, to sześćdziesiąt procent z zera wynosi po prostu zero. Politycy zrozumieli, że w niestabilnym świecie potrzebna jest nie tylko kontrola, ale też fizyczna lokalizacja przynajmniej części produkcji, przynajmniej tej kluczowej. Chodzi trochę o przejście z myślenia wyłącznie just in time, czyli tych dostaw tanio, ale na czas, na trochę produkcję just in case, na wszelki wypadek. To właśnie tu do gry weszła idea onshoringu, czyli produkcji w kraju, i friendshoringu, czyli produkcji u geopolitycznych sojuszników. Ale ta nowa produkcja i tak przecież nie przypomina tej sprzed pół wieku. Fabryki, które dziś powstają w Arizonie czy w Ohio, nie zatrudniają tysięcy robotników w kombinezonach. To w ogromnej mierze fabryki bez ludzi. Linie montażowe zastąpiły roboty, nad którymi czuwa garstka inżynierów, garstka programistów. Tesla w swojej Giga Texas zautomatyzowała siedemdziesiąt procent procesów, a nowe zakłady Intela przypominają bardziej laboratoria niż hale przemysłowe. W środku nie słychać stukotu maszyn, słychać szum serwerów, wentylację systemów czystego powietrza. No to jest trochę symboliczny paradoks, bo Stany Zjednoczone przywracają przemysł, ale to nie będzie sposób na przywrócenie siły klasy średniej, która ten przemysł kiedyś tworzyła. Fabryki wracają, ale ludzie, którzy w nich pracowali, nie wrócą. Warto mieć to z tyłu głowy. No ale dochodzi jeszcze argument bezpieczeństwa narodowego i to jest argument, który zasadniczo zamyka dyskusję w Waszyngtonie. Weźmy sobie te nieszczęsne prze-, półprzewodniki jako przykład. Nieważne, że to amerykańskie firmy jak Apple, Nvidia czy Qualcomm projektują najlepsze chipy na świecie. Problem w tym, że fizycznie nie mają ich jak wyprodukować. dziewięćdziesiąt procent najbardziej zaawansowanych chipów na świecie produkuje jedna firma albo jakoś częściowo jest zaangażowana w ten proces. T S M C, Taiwan Semiconductor Manufacturing na Tajwanie. To właśnie wokół chipów widać, że reindustrializacja nie jest tylko polityką, ale też całym finansowym ekosystemem, bo cały proces napędzają już nie tylko rządy, ale i kapitał prywatny, zwłaszcza fundusze infrastrukturalne i private equity, które stały się de facto obecnie nowymi bankierami realnej gospodarki. Kiedy rząd dopłaca do budowy fabryk, no to jest tylko taka iskierka. Resztę finansuje rynek. Fundusze takie jak K K R, Apollo, Blackstone czy Brookfield nie tylko pożyczają pieniądze na budowę fabryk, ale też inwestują w całą infrastrukturę dookoła tych fabryk, w sieci energetyczne, w magazyny, w centra danych, w transport. To naprawdę nie jest przypadek, że Brookfield Corporation jako spółka znajduje się w portfelu spółek defensywnych Saxo Banku, który dla Was publicznie prowadzę. W samym portfelu jest tam dziś obecnie dziesięć spółek. Poza Brookfieldem jest Google, jest Ferrari, jest Taiwan Semiconductor, jest Novo Nordisk. Ostatnio doszedł do zestawu S K Hynix z Korei, co było wyjaśniane w dedykowanym do tego materiale. Też spółka powiązana z jakimś łańcuchem półprzewodników. Jednak samego Brookfielda Myślę, że mam tam zdecydowanie za mało. I za część nowej listopadowej dopłaty do portfela, która będzie na początku listopada, na pewno trafi go tam więcej. Sam portfel jest jeszcze de facto stosunkowo młody, najmłodszy ze wszystkich, które publicznie dla Was prowadzę, ale i tak solidnie pokonuje indeksy. Na liczniku od marca mamy prawie dwadzieścia osiem procent zysku, czyli przebijamy S and P pięćset z naprawdę dużą, dużą nawiązką. Sami też możecie ten portfel odtworzyć i podglądać. Podglądacie go w linku z opisu tego materiału, a odtworzyć możecie go na pewno bez prowizji w Saxo Banku, bo zakładając konto w Saxo z linka w opisie dostajecie dwieście pięćdziesiąt euro bonusu do wykorzystania na prowizję, a prowizje w Saxo i tak są tak niskie, że spokojnie wystarcza Wam to tak naprawdę na trzy miesiące handlowania za darmo. I do tego możecie też odebrać bezpłatnie najnowszy numer StockScana, nasz comiesięcznik z analizą dwustu spółek z Polski i z zagranicy. Są tam też spółki powiązane z tym światem półprzewodników i ze światem reindustrializacji Stanów Zjednoczonych. Linki do wszystkiego oczywiście znajdziecie w opisie tego materiału. W każdym razie dla takich inwestorów jak private equity to jest potencjalna złota era, ten powrót fizycznych aktywów finansowanych publicznymi dotacjami i napędzanych geopolityką. No i z perspektywy Pentagonu i Białego Domu to jest coś, co trzeba robić, jeśli patrzymy na to przez pryzmat bezpieczeństwa narodowego. Co się stanie, jeśli jednak w jakimś wszechświecie i w jakimś uniwersum Chiny zaatakują Tajwan albo wprowadzą blokadę morską? Nie mówię, że to się wydarzy, nie przewiduję takiego scenariusza, ale co jeśli? Wtedy amerykańska gospodarka i armia, które są w pełni zależne od chipów z Tajwanu, stają w miejscu. Dlatego reindustrializacja tego typu obecnie nie polega na przywracaniu fabryk t-shirtów, tak jak to niektórzy jeszcze myśleli przy tej pierwszej wolcie Trumpa z cłami w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Chodzi o fizyczne przeniesienie na teren U S A produkcji strategicznej. Fabryk chipów, stąd CHIPS Act, kluczowych farmaceutyków, baterii, stąd dokument I R A i komponentów też dla zbrojeniówki. Ale ten proces nie dzieje się w próżni, bo reindustrializacja Stanów Zjednoczonych uruchomiła de facto efekt domina. To też jest w dużym stopniu zasługa Trumpa. Unia Europejska, Japonia, Korea Południowa, Indie, wszyscy ogłosili własne wersje takiego nowego przemysłu narodowego. Bruksela odpowiedziała amerykańskiemu I R A własnym Green Deal Industrial Planem. E, Tokio zwiększyło subsydia dla fabryk półprzewodników, a Indie w ramach Make in India próbują przejąć część produkcji uciekającej z Chin. Globalizacja, która przez dekady łączyła świat, de facto sieć efektywności, dziś się zmienia w wyścig subsydiów i częściowo taki gospodarczy merkantylizm, bo każdy kraj nie zamyka się na globalizację, ale chce mieć też swoje bezpieczne fabryki, nawet jeśli oznacza to wyższe koszty i mniejszą efektywność. Świat, w który przez trzydzieści lat obniżał bariery handlowe, właśnie buduje je częściowo na nowo, tym razem pod hasłem bezpieczeństwa narodowego. No patrząc z tej perspektywy, reindustrializacja to nie jest dziś działanie ekonomiczne, tak jak to częściowo jest przedstawiane przez Trumpa i jego administrację. To jest de facto kupowanie bardzo drogiej polisy ubezpieczeniowej. Rezygnujesz świadomie z efektywności ekonomicznej, bo produkcja w Stanach jest droższa, na rzecz bezpieczeństwa narodowego. Płacisz wyższą składkę w postaci subsydiów i wyższych cen, ale jesteś chroniony na wypadek katastrofy. A politycy uznali, że ryzyko tej katastrofy jest dziś po prostu chyba wyższe niż kiedyś, I nie warto go ignorować. Argumenty strategiczne trafiają co prawda do polityków, no ale będąc ekonomistą i analitykiem trzeba na to patrzeć częściowo z pewnym niepokojem, bo nawet jeśli zgodzimy się, że reindustrializacja to jest polisa ubezpieczeniowa, no to zawsze trzeba zapytać, ile ona kosztuje i czy przypadkiem nie przepłacamy. I tu wychodzą twarde argumenty przeciwko reindustrializacji. Po pierwsze, koszty. To jest główny i natychmiastowy problem. Produkcja w Stanach Zjednoczonych i w ogóle produkcja lokalna, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, jest i będzie fundamentalnie dziś droższa niż ta na przykład w Azji. Wyższe koszty pracy, ostrzejsze regulacje, droższa budowa fabryk. No zapłaci za to konsument, jak zawsze. Każdy produkt made in U S A, który zastąpi tańszy import, to taka malutka cegiełka dołożona do wyższej inflacji, a to też oznacza, że Fed może być zmuszony trzymać stopy procentowej na takim bazowym, długoterminowym poziomie, wyższym niż kiedyś. Nie twierdzę, że to źle, stwierdzam po prostu fakt. Na wykresie, który macie przed sobą, widać wyraźnie, że średnie wynagrodzenie w przemyśle w U S A jest znacznie droższe niż w Chinach czy w Indiach. Jasne, jakimś rozwiązaniem jest dalsza automatyzacja, być może Optimusy Tesli czy inne humanoidalne roboty, ale do tego jeszcze naprawdę daleka droga. Do tego dochodzi też spory koszt alternatywny. Cała reindustrializacja jest fundamentalnie błędna, bo prawdziwą siłą Ameryki nie jest tania produkcja, tylko innowacja, design i kontrola nad technologią, działania o wyższej wartości dodanej, o których mówiliśmy. Odciągane są zasoby od tego, w czym Stany Zjednoczone są najlepsze. To właśnie ten koszt alternatywny. Inżynierowie i naukowcy, którzy mogliby rozwijać następną generację A I albo biotechnologii, e, są sztucznie przekierowywani do nadzorowania mniej produktywnych linii montażowych. Kapitał, który mógłby finansować badania i rozwój, jest inwestowany w fabryki, które produkują coś, co da się robić gdzie indziej. Według tej logiki Ameryka, próbując odzyskać przeszłość przemysłową, poświęca przyszłość technologiczną. To jest zmuszanie gospodarki do cofnięcia się w kierunku mniej wydajnych produkcji, co w efekcie, jeśli będziemy z tym przesadzać, sprawi, że Ameryka będzie po prostu biedniejsza. To takie trochę siłowe cofnięcie się w rozwoju. Bo o ile Stany Zjednoczone mogą sobie stworzyć tyle pieniędzy, ile będą potrzebować na nowe projekty i dofinansowania, no to nowych inżynierów i naukowców nie stworzą. Tych jest ograniczona ilość i to oni są prawdziwą siłą amerykańskiej gospodarki. Jeśli skieruje się ich do pracy przy mniej produktywnych zajęciach, to naturalnie nie wezmą udziału w tych przedsięwzięciach, które mogłyby utrwalić amerykańską dominację technologiczną. I znowu być może rozwiązaniem jest rozwój sztucznej inteligencji i wtedy całe te ryzyko trochę znika. No ale wtedy wychodzi jeszcze trzeci argument przeciwko takiej standardowej reindustrializacji. Trochę iluzja miejsc pracy. Politycy kochają mówić o przywracaniu miejsc pracy, tylko że po pierwsze te nowe fabryki będą super nowoczesne i wysoko zautomatyzowane już. Będą potrzebowały garstki inżynierów, a nie dziesiątek tysięcy robotników przy taśmie. I to jest trochę paradoksalne, bo Stany Zjednoczone i tak nie mają tych pracowników. Symulacja, którą teraz widzicie, pokazuje, że pełne zastąpienie importu krajową produkcją wymagałoby w Stanach około czterech milionów nowych robotników, których fizycznie i tak nie ma na rynku pracy.
Można by ich uzupełniać zasadniczo imigrantami, bo według danych amerykańskiego Biura Statystyk Pracy w dwa tysiące dwudziestym czwartym imigranci stanowili ponad dziewiętnaście procent całkowitej siły roboczej w Stanach, ale jednocześnie polityka antyimigracyjna, którą promuje Trump, pogłębiła ten problem. Więc ostatecznie z perspektywy politycznej, a przynajmniej głosów politycznych, reindustrializacja miałaby rozwiązać problem upadającego przemysłu i braku pracy, który w sumie nie istnieje, bo w Stanach i tak brakuje pracowników. Tylko jak w takim razie argument o tym, że w Stanach Zjednoczonych nie brakuje pracy, a siły roboczej ma się do tych ludzi mieszkających we wspomnianym pasie rdzy? No problem w tym, że pas rdzy nie cierpi na masowe bezrobocie, jak kiedyś w wielkim kryzysie. Problem polega na fundamentalnej zmianie jakościowej miejsc pracy. Ludzie tam nie są bezrobotni. Oni są zawiedzeni i stosunkowo ubożsi niż akurat byli ich rodzice stamtąd. Praca w fabryce w Detroit czy w Pittsburghu w latach siedemdziesiątych to była praca często w silnym związku zawodowym, która pozwalała jednej osobie, nawet po szkole średniej, na utrzymanie całej rodziny, zakup domu, posiadanie dwóch samochodów, zapewnienie dzieciom studiów. To była stabilna praca na całe życie z ubezpieczeniem i niezłą emeryturą. Kiedy te fabryki zamknięto, te miejsca pracy zniknęły, a w zamian pojawiły się oczywiście inne. Praca w magazynie Amazona, jako kierowca Ubera, w supermarkecie Walmartu. Gorzej płatne i z mniejszą liczbą benefitów pracowniczych. Tu dochodzimy do sedna tego rozczarowania społecznego. Nastąpiło fundamentalne niedopasowanie. Po pierwsze niedopasowanie umiejętności, bo pięćdziesięciopięcioletni hutnik nie przekwalifikuje się łatwo na programistę, a po drugie niedopasowanie geograficzne. Amerykański przemysł przeniósł się w górę łańcucha wartości, ale te nowe, świetnie płatne miejsca pracy dla inżynierów, projektantów, programistów, finansistów nie powstały w Ohio czy w Michigan, tylko tysiące kilometrów dalej w Dolinie Krzemowej, w Austin w Teksasie czy na Wall Street. Pas rdzy stracił swoje dobre miejsca pracy, a w zamian dostał te o niskiej wartości. No a te lepsze po prostu przyniosły się gdzie indziej. Dlatego właśnie w pasie rdzy ludzie nie siedzą masowo na bezrobociu. Oni pracują, ale to jest praca gorsza, gorzej płatna i nie dająca tego samego statusu społecznego, co praca ich rodziców. To jest ten gniew i poczucie straty, które politycy tacy jak Donald Trump doskonale wyczuli. Obietnica reindustrializacji to nie jest obietnica jakiejkolwiek pracy. To jest obietnica powrotu do czasów, gdy praca w fabryce gwarantowała godne życie i status klasy średniej. No ale reindustrializacja nie odwróci losów tych ludzi, tak czy inaczej, to tylko polityczna paplanina. I żeby mogli oni odzyskać to, co mieli ich rodzice, musieliby się przekwalifikować albo przeprowadzić. Świat się zmienił i te branże, które były najlepiej płatne pięćdziesiąt lat temu, nie są najlepiej płatne dziś. I za pięćdziesiąt lat będzie tak samo. Winę za biedę pasa rdzy nie ponosi deindustrializacja Stanów Zjednoczonych, jak to jest przedstawiane, tylko rozwój technologiczny. Tylko jako inwestorzy musimy na chwilę teraz zawiesić to wszystko na kołku. To pytanie, czy reindustrializacja ma sens, Bo tak czy inaczej ona się dzieje. Trump z gorszym lub lepszym skutkiem i tak wywiera na nią presję. Zresztą nie tylko Trump. No i w tym kontekście nasze pytanie jest o wiele bardziej pragmatyczne. Kto na tym zarobi? I oczywiście odpowiedzi będzie tutaj cała masa i tak naprawdę dla wielu branż i firm można znaleźć uzasadnienie, że akurat oni zarobią albo stracą, ale jeśli chcemy wiedzieć, gdzie leżą naprawdę duże pieniądze, to trzeba spojrzeć na tych, którzy będą finansować i organizować całą tę transformację. Mowa tu o chociażby takich gigantach private equity i zarządzania aktywami alternatywnymi jak K K R, jak Apollo, jak Blackstone czy jak wspomniany Brookfield. Dla nich trend reindustrializacji to perfekcyjne możliwości. Dlaczego? Bo reindustrializacja jest niewyobrażalnie kapitałochłonna. Budowa jednej fabryki chipów dwadzieścia trzydzieści miliardów dolarów. Gigafabryka baterii kolejne dziesiątki miliardów. Dotacje rządowe pokrywają tylko część tych kosztów. Działają jak katalizator, który ma przyciągać kapitał prywatny i dawać trochę temu taki znaczek bezpieczeństwa. No i tu na arenę wchodzą takie firmy jak na przykład ten wspomniany K K R czy Apollo. Zarabiają na tym na trzy główne sposoby. Po pierwsze, finansowaniem, kredytem prywatnym. Stali się takimi trochę nowymi bankierami gospodarki. Kiedy firma jak Intel potrzebowała jedenaście miliardów na dokończenie fabryki w Arizonie, nie poszła już do banku. Apollo weszło w układ z Intelem, de facto pożyczając mu te pieniądze. No i dla Apollo to idealna sytuacja. Pożyczają na wysoki procent na strategiczny projekt, którego ryzyko zostało zmniejszone przez rządowe dotacje. Oni de facto finansują bezpiecznie rewolucję i pobierają od tego odsetki. A to tylko początek, bo te wszystkie nowe fabryki nie będą działać przecież w próżni. Potrzebują gigantycznych ilości energii, nowych sieci przesyłowych, dostępu do wody, dróg, kolei, centrów danych do zarządzania automatyką. K K R i Apollo mają potężne fundusze infrastrukturalne, które wykupują albo budują elektrownie, farmy słoneczne, sieci światłowodowe, które będą zasilać te nowe huby przemysłowe. Zapewniają sobie w ten sposób bardzo stabilne i bardzo długoterminowe zyski, bo są de facto takim właścicielem rur i kabli, bez których fabryki nie będą mogły działać. Fundusze private equity nie tylko inwestują w reindustrializację na procent, one stają się jej właścicielem pośrednim. Zarabiają na pożyczaniu pieniędzy na budowę fabryk, ale też na posiadaniu infrastruktury, które te fabryki zasila. Niezależnie od tego, która fabryka chipów okaże się najbardziej rentowna, oni zarabiają na tym trendzie. No ale jeśli jednak miałbym odpowiedzieć jeszcze na te tytułowe pytanie, czy ta reindustrializacja Ameryki napędzana polityką Trumpa ma w ogóle sens, to odpowiedź niestety nie będzie prosta. To zależy, z jakiej perspektywy na to spojrzymy. Z punktu widzenia geopolityki i bezpieczeństwa narodowego? Tak. W tym nowym świecie poleganie na strategicznym rywalu w kwestii chipów czy kluczowych leków jest strategicznym samobójstwem. Reindustrializacja to zakup bardzo drogiej polisy ubezpieczeniowej, niezbędna, żeby zagwarantować odporność w razie kryzysu. Z punktu widzenia czystej ekonomii i tego, jak to jest przedstawiane z perspektywy ochrony rynku pracy, odpowiedź brzmi nie.
W takim wypadku jest to kosztowne i oparte na błędnej diagnozie, tym micie deindustrializacji. Prawdziwą siłą U S A nie są już linie montażowe. Jest innowacja, design, globalna kontrola nad łańcuchem wartości. Wydając miliardy na takie siłowe przywracanie fabryk, Stany po prostu marnują zasoby i kapitał, które mogły być użyte do wzmocnienia ich prawdziwej przewagi w technologii i w R and D. Więc reindustrializacja w stylu U S A obecnie to naprawdę nie jest powrót do starych fabryk. To jest taki trochę nowy etap walki o globalną przewagę, tylko że zamiast strzelania będzie się walczyło dotacjami, ulgami podatkowymi i politycznymi hasłami. Czy to się opłaca? No dla polityków na pewno, bo mają na czym grać w emocjach, dla lokalnych społeczności czasami, zależy gdzie trafią, a dla inwestorów to bardzo zależy. Tylko że inwestor, który zrozumie, jak ten mechanizm ma naprawdę działać, to będzie wiedział, że dla jednych spółek to będzie problem, ale dla innych, no, o niektórych powiedzieliśmy, to będzie kasa z nieba. Jeśli będziecie też szukać innych takich spółek sami na własną rękę, to pamiętajcie też, że łatwiej zrobić to dołączając do wersji premium D N A, gdzie jest już z nami ponad trzy i pół tysiąca innych osób. Wielka społeczność, która jestem przekonany, każdym dniem staje się coraz lepszymi inwestorami i do tego zyskują tam masę materiałów edukacyjnych, analiz, przemyśleń o rynkach, gospodarce, o spółkach ode mnie i całego naszego zespołu D N A. Także mogą sobie oglądać, jak ja inwestuję własne oszczędności w portfelach o łącznej wartości ponad pięć i pół miliona złotych. Duże pieniądze, które dają duże emocje, ale przede wszystkim dają masę nauki i tą naukę jestem Wam w stanie zagwarantować. Więcej na ten temat znajdziecie na stronie premium D N A rynków kropka p l, a w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.